Siemanko, z tej strony Volgran, a w tym krótkim filmiku pokażę wam, jak solować Drake'a Olafem przed piątym poziomem. Klasycznie zaczynamy maczetę i dwa poty. Trinketa można wziąć żółtego albo czerwonego generalnie. Ja wybrałem żółtego. Chociaż czerwony też mógłby być dobry, ponieważ będziemy solować tego Drake'a i zawsze może tam sprawdzić, czy gdzieś ward będzie. Chociaż wątpię, żeby tam był ward w czwartej minucie, tak? Kto w sumie tu warduje w czwartej minucie gdzieś? No więc pozostaniemy przy tym żółtym. Runeczki takie. Marki AD, Seal, Flat Armory. Na glyfach CDR-ki poleciałem. Uważam, że w Magic Resista w dżungli nie za bardzo potrzebujemy, więc myślę, że warto zainwestować, jeżeli ktoś dżungluje te CDR-ki. No i na quintach attack speedy. Co w sumie nam daje 14% attack speeda, 7,5% CDR-ka, 9 AD i 9 armora. Olaf ma bardzo fajną tą dżunglę z tą pasywką jego, nie? Że im mniej HP, tym więcej się leczy. Znaczy tym szybciej bije, o. A jeżeli odpalimy W jeszcze, to tym więcej się leczy. No, to tak jak mówiłem, redzik. Teraz lecimy blue. Jego sobie zesmajtuję, a tego potka jednego zostawiam ciągle. Bo on się tam może po Drake'u przydać ewentualnie. Tu można zesmajtować. W odpalam, podleczę się. Przypominam, im mniej HP, tym więcej się leczy Olaf. Co jest też przydatne, fajne. I ważna jest sprawa z tym Drake'iem. Jest taka zasada, że jak odpalisz to W, odpalicie to W, to wszystkie jakby źródła obrażeń nas leczą, czyli w to też wchodzi smite, tak więc jeżeli będziemy robić tego Drake'a, to podczas gdy mamy odpalone W, należy smite'ować go. Dwa potki dokupuję i biegnę. Drugi punkcik dodaję teraz W, bo to ładnie teraz attack speeda też jeszcze da i lifesteala aktywnego, też po aktywacji tego skilla. No. No to zakładamy, tu gdzieś botlane się teraz tam biją, tu przepuszowali się, teges, teges, jakieś tam jaja. No my teraz tu po cichutku idziemy po tego Drake'a, nie? No bo w sumie kto by się spodziewał. Przeciwny jungler zakładamy, że tu wyczyścił, no to poleciał tu. Tu sobie gdzieś tam golemy Redzika, więc on jeszcze jest daleko, powiedzmy, on tu raczej nie będzie przechodził. Wyciągamy tego Drake'a, to jest właśnie ważne, żeby go wyciągnąć, no dwa autoataki dostałem. I teraz staramy się rzucać tym toporem tak, żeby on stał w miejscu, żeby on po prostu nie uciekał nam. Tak jak ja to teraz robię. Może teraz? O! I kurwa, uciekł znowu, no co się dzieje?
Jeszcze raz. O, stoi w miejscu. Odpalamy W, smajcika używamy i rzucamy tym tasakiem w miejscu. Najlepiej wtedy już myszką nie ruszać, jak już sobie tak znajdziecie ten punkt, nie ruszajcie myszką po prostu. Odpalamy szybko W i młócimy tego Drake'a. Tada! I teraz wszyscy w szoku. Ło, skąd oni mają Drake'a? Jak to się stało? Nie, przecież wszyscy byli na liniach. I proszę bardzo, Olaf tutaj zrobił. Macie dwa potki jeszcze do tego. Smite'a macie za 16, więc będziecie mieć na, powiedzmy, golemy później. Możecie golemy potem od razu iść. Żeby ładniej to sobie czyścić. Co piąty hit, przypominam, z golemów to jest stun. Stun oczywiście na potworkach, na graczy to nie działa. No ale to już raczej wiecie, bo tu przyszliście jednak po Drake'a, a nie po jakiejś opowieści o dżungli. No, i jeszcze takie jedno, co mógł powiedzieć. Bo parę osób właśnie było zaciekawionych, kiedy ze streamem, czy jeszcze bym streamował. Tak, będę streamował. W te wakacje, już myślę, że za niedługi czas, w niedługim czasie. Postreamuję. Udało mi się nabić Diamonda czwóreczkę na solo queue. Po tym jak w sumie przegrałem jakieś, nie wiem, 50 gier w piątce. Po prostu nie mogłem wyjść, no nie szło z tego wyjść. Ale jakoś się teraz udało ostatnio. I wyszedłem. Kamerkę zakupiłem. Tylko że teraz w tym filmiku jeszcze nie ma kamerki, ponieważ nie chciało mi się gdzieś to w to bawić, jak to ustawić wszystko. Potem montować. Ale na streamach myślę jak najbardziej już powinna być, więc też parę osób o to pytało. No i ogólnie cieszę się, że właśnie, że tam jest jakiś odzew na tym fanpage'u, ewentualnie jak ja coś napiszę. Chociaż rzadko się to w sumie zdarza, za co mogę przeprosić. No ale nawet jak już coś napiszę, to fajnie jesteście. Cieszę się, że w sumie chcieliście taki poradnik do Olafa, chociaż czy on w sumie coś zmieni? Można się generalnie gdzieś tam pobawić, gdzieś, nie wiem, kumpli ewentualnie zaskoczyć na jakimś customie czy coś. Bo w sumie też bym się zdziwił generalnie, gdyby ktoś Drake'a zrobił w piątej minucie solo. Warwickiem się w sumie da zrobić jeszcze Drake'a, tak. Bo on tu ładnie z tą pasywką leci. No ale dobra, to jest w sumie teraz taki troszeczkę trash talk, nie na temat, tak więc no tyle co chciałem pokazać, tyle co chciałem gdzieś tam ewentualnie poinformować. Dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało. No i do zobaczenia, do usłyszenia. Siemanko.